Ja to tak czuję, yeah, yeah, yeah. nie patrzę w tył, kiedy idę na szczyt. Ja to tak czuję, yeah, yeah, yeah. nie mówię dziś, jak powinienem żyć. Ja to czuję jak. Ej, ja to tak czuję, choć nie lubię dram. Dawni przyjaciele na skrzynce mi robią sam. Nie mam swoich ludzi na życie, już mamy plan. po bo to bo, krokiem przebiegniemy przez ten live. Alej Nowy Jork i Miami, różne stany pani, tak samo jak za oknami, hej, od zawsze mam różowo przed oczami, bo widzimy marzenia, ale nie widzimy granic. Zimna jest wódka, gorąca pupa, ale przed majkiem, stoję jak dupak, nic mnie nie rusza, płynę na wersach, rozpadam ogień, wersi, w tył, kiedy idę na szczyt Ja to tak yeah, yeah, yeah. Nie mów mi dziś, jak powinienem żyć ja, jak... ja to czuję jak Ja to czuję jak Ja to czuję jak Ja to czuję jak Robię sobie flex, robię dla was kino Zmontowałem ekipę, mów mi Tarantino Jeden na milion, no a w necie masa imion A ja im starszy, tym lepszy jak wino Robię tylko to, co czuję serce. Żyłem, by zrobić Może więcej, teraz jadę mercem. Kiedyś może lambo, może rari, może pęką. Trząba bomba, styl jak mortal Kombat Ze mną jest ekipa, każdy z nich to dobra morda. Wrzucamy to w sieć, wrzucimy to na kompakt Słuchaj tego na fonak, słuchaj tego na kompakt Świeży styl na mnie zawsze widać tu. Powoduje szok, tak samo jak Pikachu. No stress, charge merch, chyba w tu. na sobie te same W tył, kiedy idę na szczyt Ja to tak czuję yeah, yeah, yeah. Nie mów mi że nie dam Ja to czuję jak Ja to czuję jak Ja to czuję jak Ja to czuję jak, ja jak... Ja jak... Ja jak... Grzuchów a I to jest sprawa wielka Siedzę w m ależ to nie kawalerka Opada sęka, nie jednemu co zerka Ponad 400 koni, 19 Felga, robię skarwka. Ale ci on i znów zabija nutę Za chwilę inżynier, a póki co jeszcze studem Do tego youtuber i w sumie się nie kupię No robię to, co czuję, no i robię to, co lubię Ja to czuję, kiedy reszta wpada z krzesła Robię rewolucję zupełnie jak moja Ja to tak czuję, yeah, yeah, yeah. Nie patrzę w tył, kiedy idę na szczyt Ja to tak czuję, ja yeah, ja yeah, ja yeah. Nie mów mi dziś, jak powinienem żyć Ja to czuję jak... Ey, ja to tak czuję, choć nie lubię dram Dawni przyjaciele na mi robią sam Ja mam swoich ludzi, na życie już mamy plan, bo pod krokiem przebiegniemy przez ten live Dalej Nowy Jork i Miami, różne stany pani, tak samo jak za oknami. Ej, od zawsze mam różowo przed oczami, bo widzimy marzenia, ale nie widzimy granic Zimna jest wódka, gorąca pupa, ale przed majkiem stoi jak tupak Nic mnie nie rusza, tyle na wersach, rozpalam ogień Nie patrzę w tył, kiedy idę na szczyt. Ja to tak ja yeah, yeah, yeah. Nie mów mi dziś, jak powinienem żyć. Ja to, jak... ja to czuję jak. Ja to czuję jak. Ja to czuję jak. Ja to czuję jak. Robię sobie flex, robię dla was kino. kino. Zmontowałem ekipę, mówi Tarantino. Yes. Jeden na milion, no a wnet imion. A ja im starszy, tym lepszy jak wino. Robię tylko to, co czuję sercem. By zrobić chaser. Może więcej, teraz jadę mercem Kiedyś może Lambo, może Rari, może Bentley Ciąba bomba, styl jak Mortal Kombat Ze mną jest ekipa, każdy z nich to dobra morda Wrzucamy to w sieci, wrzucimy to na kompakt Słuchaj tego na fona i słuchaj tego na kompak Świeży styl, na mnie zawsze widać tu Powoduje szok, tak samo jak Pikachu No stress, czarny merch, chyba w tu Mam na sobie P, sobie flex, sobie Ja to tak czu nie w tył, kiedy idę na szczyt, ja to tak czuję yeah, yeah, yeah. nie mówię ci, że powinienem, żyć. ja to czuję jak, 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 Grzuchu,